Woman, I can hardly express my mixed emotions and my hopelessness. I go on, I go in your debt, and woman, I will try to express my inner feelings and thankfulness for showing me the meaning of success.
Znajdujemy się dzisiaj w czytelni Biblioteki Miejskiej na wystawie Stowarzyszenia Artystów Amatorów Plastyków, na wystawie poświęconej kobiecie i kwiatom. Bardzo piękna wystawa i jest mi bardzo miło, że mogę wziąć udział, oglądając pracę tych artystów plastyków, którzy dzisiaj wystawiają tutaj swoje prace. Piękne kwiaty w bardzo różnym wydaniu, a kobiety jeszcze piękniejsze. Choć każdy obraz co innego mówi i trzeba naprawdę przez chwilę się zatrzymać nad każdą z tych prac, aby można było wydobyć ducha tego, który artysta chciał przekazać, malując ten obraz.
Kobieta w portrecie i kwiaty to tytuł wystawy Stowarzyszenia Amatorów Plastyków w Tomaszowie Mazowieckim. Jesteśmy w czytelni Biblioteki Powiatowej w Tomaszowie Mazowieckim. No i jak zwykle z zainteresowaniem oglądam to, co ci amatorzy, chociaż ja czasem patrzę na niektóre, nie jestem znawcą malarstwa, ale patrzę na niektóre dzieła tych amatorów i twierdzę, że wcale nie odbiegają w sumie od zawodowców, od tych, którzy kończyli wyższe szkoły plastyczne, czy Akademię Plastyczne, czy Akademię Sztuk Pięknych. I uważam, że to ta pasja, którą wielu tomaszowian ma, jeśli chodzi o rysowanie, malowanie, jest w sumie dobrą pasją. Ja żałuję jednego, że nie mam tych zdolności, ale przynajmniej te doznania, które mam oglądając te malowidła i rysunki tych naszych tomaszowskich amatorów artystów, uważam, że to jest fajna, fajna rzecz i warto to oglądać, warto popularyzować te wystawy i ich pracę.
I jak co roku przy okazji Święta Kobiet mamy możliwość spotkania się w gronie pasjonatów twórczości Stowarzyszenia Amatorów Plastyków. Dzisiaj właśnie witam Państwa bardzo serdecznie, witam przybyłych gości. Jest to święto, które jakoś od lat wryło się w naszą świadomość i bez którego trudno nam się obejść. Chociaż tak naprawdę nie wszyscy do niego przywiązują taką wielką wagę. Proszę Państwa, daliśmy taki mały folderek, według którego bardzo proszę o zapoznanie się z twórczością i z nazwiskami naszych członków stowarzyszenia. Nie chcę zbytnio przewartościowywać naszej twórczości, ale uważam, że warto zwrócić na nią uwagę i warto nawiązywać ze stowarzyszeniem kontakt. Jesteśmy jedyną taką organizacją w Tomaszowie Mazowieckim, która już w tym roku obchodzić będzie 45-lecie. Właśnie chcę do tego nawiązać. W kwietniu, jest to już niedługo, chociaż nie wiem, czy uroczystości na 45-lecie nie zostaną przeniesione na inną okazję, na lipiec. I bardzo proszę o tym pamiętać i proszę o nas myśleć i wspomagać nas nie tylko czułymi myślami i dobrymi, ale również jeżeli wśród Państwa są chętni i spróbowaliby nam pomóc finansowo, w zamian za na przykład za reklamę czy za naszą twórczość, jesteśmy gotowi przyjąć taką pomoc. A tymczasem proszę o zwiedzanie wystawy i o poczęstunek skromny, ale bardzo serdecznie zapraszam.
Najpiękniejszy obraz, który swoją żywą kolorystyką pani Blondyny Firuta jest najbardziej takim rzucającym się w oczy i przyciągającym do siebie. Dlatego też polecam obejrzenie tej wystawy i zachęcam wszystkich do wzięcia udziału.